Witam. Nasze oczekiwania są takie cały czas jak od początku. Zatrzymanie albo uszczelnienie granicy z Ukrainą, no i zatrzymanie tego Zielonego Ładu. To są nasze dwa postulaty, które się nie zmieniają od początku. No i mamy nadzieję, że nam się uda coś tam w końcu wywalczyć, że ktoś tam wyjdzie i chociaż z nami porozmawia. Połowa autobusu jest z gminy Szemud i połowa z Pucka, nie? Mamy tam prawie 60 miejsc, także nie wiem, około 20 paru osób. Poprzedni wyjazd wyglądał podobnie, tylko jechaliśmy trochę mniejszym autobusem. No ale ogólnie tak samo, tej samej godzinie wyjeżdżaliśmy, mieliśmy też komplet ludzi. No, było nas trochę mniej akurat, no nie udało się wtedy skompletować tego dużego autobusu.
A jeden
To moja mała.
Dnia.
Dodać.